No witam, witajcie na naszym kanale. Ja zawsze przypominam nasz kanał. Nazywa się Żyjemy Jak Chcemy. Wcześniej podróżowaliśmy kamperem, teraz podróżujemy przyczepą kempingową. Przyjechaliśmy wczoraj do Bolesławca. Ja tutaj z żoną. Przyjechaliśmy tylko osobówką bez przyczepy kempingowej. Z tego względu, że przyjechaliśmy tylko na 2 dni, bo moja żona chciała strasznie <laughs> przyjechać na święto ceramiki. No wiadomo, gorąco dzisiaj jak diabli, ja usiedzieć nie mogę w domu. <laughs> I zobaczcie, idziemy, przyjechaliśmy takie piękne miejsce. To jest zaraz przy wylocie z Bolesławca. Przepiękne miejsce. I tutaj jest smażalnia ryb. I przyjechaliśmy na rybkę. A zaraz zobaczycie, z kim my w ogóle <laughs> dzisiaj się spotkamy. Znaczy ja, bo moja żona została z mamą, bo mówi, z mamą chce spędzić trochę czasu. Ja tu się spotkałem właśnie dzisiaj z Piotrkiem. Zobaczcie. Znacie już tego pana na pewno.
Witamy, cześć, pozdrawiamy.
Gorąca cholera, nie?
Strasznie.
Tą panią też już znacie.
Cześć, witajcie. Idę po rybkę, bo właśnie zatrąbiło.
Właśnie mówiłem, że zamówiliśmy sobie po dorszu z takim zestawem.
Po dorszu.
Także będziemy zaraz sobie zajadać. Pokażemy wam to wszystko. Jak to jest smaczne i w ogóle, nie? A zobaczcie, jak to jest pięknie. Zobaczcie, jak to jest pięknie. Takie stoliki tutaj są. A może pokażę, wyjdę stąd. Co jakiś czas właśnie są tutaj takie stoliki, altaneczki. Przepięknie jest tutaj, naprawdę przepięknie. Tutaj też. Tylko tutaj słoneczko nam by świeciło, także tutaj nie chcemy siedzieć. Zaraz zobaczymy, jak przyniosą rybkę. Zobaczymy, jak to wygląda. Powiem, jak smakowało i ile kosztowało. A później pokażemy wam ten obiekt. Bo tutaj to jest dokładnie, jak wyjeżdża się z Bolesławca na czwórkę przez łąkę na autostradę 4 w kierunku Niemiec czy Wrocławia. To zaraz na wylocie z Bolesławca to jest, nie Piotrek?
Tak.
A może tak kilometr za Bolesławcem. Także bliziutko.
I z jakieś 6-7 za A4 na węźle.
No
Możesz zajrzeć mi do talerza.
7 km za A4. Zobaczcie. Tutaj właśnie dorsz.
Z czym?
Cały zestaw frytki i zestaw suróweczek.
Ziemniaczkami. Zestawik.
Masełko, cytrynka.
Tutaj też dorszyk. Przepiękny. I powiemy, no, powiemy jak smakowało i, o przepraszam, <laughs> ile kosztowało. Myśmy z Piotrkiem też zamówili dorsza, nie?
Tak.
Powiem wam gorąco jak cholera.
Większe porcje.
Piwko oczywiście 00, żeby nie było, że jadę po piwku, nie? To może tutaj ja się dam kamerę, bo ona tutaj wie, o co chodzi, ona by to powie. Trochę opowie.
Co Jasia? Jasia tu już była, Jasia tu już jadła.
O. <laughs> Ja się to już jadła, nie? Słuchajcie, my zrobimy to tak. My z Piotrkiem przyniesiemy sobie jeszcze rybkę, tak Piotrek? Zjemy i wtedy coś popowiadamy. Pokażemy wam to wszystko, nie? Znaczy dam do Jasi, bo ona to wszystko ogarnia na szybko. Słuchajcie, właśnie rozmawiałem z właścicielami i będzie można ponagrywać. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Tutaj kiedyś można było łowić ryby. To było łowisko w ogóle ryb. Teraz już ryb nie można łowić, ale za to można dobrze zjeść. Przepięknie. Tu są ceny. Tutaj jest akurat wędzone są rybki. Tutaj są ceny. Zobaczcie, jakie ceny są, można sobie zobaczyć. Przybliżyć. Zatrzymać.
Darek, chodź, podano do stołu.
Tak? Już idę, już idę. Już idę, Piotrek, już idę.
Bo ci rybka wystygnie.
Czekaj, idę właśnie, idę już. Tutaj właśnie z wędzarnia, tu się wszystko świeżo wędzi. Na świeżo. Ach, tam nie będę zaglądał, bo mnie ochrzanią. Ale musicie mu wierzyć. Zapachy są. <laughs> Zapachy są naprawdę. No, idziemy właśnie nasze zamówienie właśnie z Piotrkiem tu odebrać. Tu jest parking. Naprawdę przepięknie jest. Zobaczcie. Jak tu jest pięknie. O. I tutaj mamy smażalnię. Smażalnię rybek. Ceny.
Ja zostawiłam, dlatego żeby ty sobie miałeś.
Czekaj, o, tak będzie widać lepiej. Nie, też tak nie widać, bo słoneczko. Teraz będzie można widzieć lepiej ceny.
Tam się wszystko zgadzało.
Powiem wam naprawdę fajnie, fajnie. Miejsce fajne jest. Miejsce jest fajne. Także warto przyjechać sobie tutaj pojeść. Nie właśnie Piotrek <laughs> odebrał moją rybę, bo mówi, że będzie zaraz zimna. <laughs> Zobaczymy. O.
Przepięknie. Piotrek, ty brałeś moją rybę?
Tak, wziąłem twoją rybę.
Kurde, ja szukam, poszedłem, by <laughs> okłócić się o rybę, a tu...
Już masz przyniesioną, siadaj.
Zobaczcie.
Piękny kawałek.
Ale kawałek ryby dostałem duży.
Taki gdzieś po 400 gramów, tak?
No ładnie.
Po 400 gramów, no. Ty też masz 400 gramów, tak? Pokaż, jak wygląda 400 gramów.
Tak wygląda.
Kurde.
A tam masz mniejsze, widać, porównać sobie.
No, to masz mniejsze, to jest już zjedzone.
No ja już mam pół, ale 250 miałam.
No. Także słuchajcie, już byłem, gadałem z właścicielem. Możemy nagrywać wszystko, tylko nie klientów. Nawet gdzie można wędzarnię w środku nagrać, także jak Jasia zje, to wam ogarnie, bo ona
Co w środku?
A pani mówiła, żebyś poszedł się rozliczyć, żebyś nie mówił, że masz mało.
dobre gadanie ma. <laughs> No, to Piotrek mówi. <laughs> Widzimy się później, jak zjemy. Powiem wam, smakowało.
Cześć kochani. Już po obiedzie, ale powiem wam, ryba 250 gram i ledwo chodzę. Ale cóż, pokażę wam teraz tą miejscówkę, w której jesteśmy. Ja już byłam tu kiedyś i jest miejscówka naprawdę fajna. Darek już wam pokazywał część od strony wody, a tu ja wam pokażę część od strony parkingu, zaplecza, miejsca, gdzie można zamówić sobie rybkę. Dzisiaj w ofercie do wyboru. Pokażę Wam wędzarnię, w której można sobie zamówić rybki na wynos. No w taki dzień jak dzisiaj to jest rewelacja, bo jest święto. Tutaj się wędzą rybki. Jak się przyjedzie w granicach godziny 12, 13, to jest pełen wybór, gdzie można sobie kupić. Wyjdziemy sobie do wędzarni. Nie ma nikogo, ale my sobie skorzystamy.
Ale drzwi trzeba zamykać, bo klimatyzacja chodzi.
Już i wyroby. Ryba po grecku, karp w zalewie, paprykarz, pasta z ryb. Można sobie kupić, zamówić, odebrać. Ojejku, jaki zapach. Jak ktoś lubi, to tylko tu. Naprawdę rewelacja miejsce. Jadłam, kupywałam, byłam już 2 razy.
No i fajnie, dzięki, zapraszamy ponownie.
Tak jest.
Resztę Wam Darek pewnie już pokazał. O, fontannę też włączyli. Powiem Ci, że przyjemnie się siedzi nad wodą. Jest całkiem inaczej, mimo takiego właśnie upału dużego. Także bardzo blisko autostrady A4. Zjeżdżacie na zjazd Bolesławiec. Dosłownie 1,5 kilometra i jesteście na smażalni. Także polecamy.
Później się porozjeżdżamy i zapomnę ci coś.
Słuchajcie, za dwa dorsze, <clears throat> takie naprawdę po 400 gram, duże, zapłaciliśmy dwie zerówki.
Duże. I dwie zerówki.
Tak, z surówkami oczywiście, z ziemniaczkami, zapłaciliśmy 190 zł, także myślę, że to dobra cena, nie? A przepyszne było, naprawdę było przepyszne, także teraz ciśniemy coś dalej sobie zobaczyć, zobaczymy jeszcze gdzie, co i jak.
Naprawdę, ledwo żeśmy to wcisnęli.
Ja idę, ty Piotrek, co, przyjdziesz tam?
Tak, zaraz tam podejdę, tylko wezmę te rzeczy na chwilę.
Dobra.
Stań koło niego.
Jasia, jak tam smakowało?
Pyszne. Zresztą jak zawsze, tu jest fenomenalna rybka.
To dawaj nam teraz.
Tu trzeba przyjechać.
Słuchajcie, powiem tak, po tym jedzeniu, po tej rybce, przyjechaliśmy tutaj kawałek za Świeradów Zdrój. Tutaj jest, pokażę może, tutaj jest taki parking fajny. No przy tej drodze ze Świeradowa. I tutaj zobaczcie, dosłownie minutkę. Idziemy taką drogą leśną, trochę do cienia, bo gorąco jest jak diabli. I żeśmy sobie wypatrzyli, powiem tak, <laughs> wypatrzyliśmy taki fajny wodospad Poidło. Ponoć jest, nie jest za wysoki, ale jest taki tak urokliwy. No trzeba właśnie, wiadomo. <laughs> Ja to, <laughs> I co ja jeszcze powtarzam często? Czekajcie, nie, to tak. Ale dokończę. Po takim jedzonku trzeba się trochę ruszyć. Ja mówię, że on nie jest za wysoki, ale jest bardzo urokliwy. Zaraz zobaczymy go, bo to już jest niedaleko. Także fajnie można było sobie autem podjechać. Trochę paskudna droga, nie?
Paskudna, bo bez klimatyzacji i dziurami.
No.
34 stopnie w samochodzie bez klimy, super.
34 stopnie to właśnie to jest trochę tak, ja wam powiem, to jest za gorąco, nie? No ale właśnie zaraz się schłodzimy, idziemy, pokażemy wam ten wodospad. Zaraz dotrzymy na niego.
Dłużej.
Słuchajcie, my chyba już jesteśmy na miejscu. Zaraz zobaczymy. Patrzcie tutaj. To jest mostek. Tak, to jest ten wodospad, nie? Tak?
Tak. Mhm.
Kasia?
Tak.
Tutaj, zobaczcie sobie.
No to chyba tam trzeba niżej zejść, bo trochę coś mi się tam wydaje, że
Tam niżej trzeba, musimy zejść. To chyba... Musimy tędy chyba iść, co?
A Lila nie ma tam drogi?
Nie, tędy, tu jest.
Nie?
Tutaj jest, patrz, to tędy się chodzi.
Tu była ścieżka w lewo była.
O. Tam, gdzie tutaj państwo ci.
Tu jest dzieci, chodź.
No, tutaj państwo nam powiedzieli, chyba po angielsku, tak, Jasia?
Tak, w języku obcym.
Bo ja tylko po polsku umiem, ale to w języku obcym było, bo ciężko było zrozumieć.
Tam Darek. Tam ding ding.
Ding, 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 ding.
Ding ding.
Dzień, dzień.
Ding, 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 idziemy, ding, ding. I co jest najważniejsze, że bliziutko od drogi głównej. To trzeba uważać na zęby. Powiem tak, blisko drogi, blisko od głównej drogi, także opłacało się. Troszkę kalorii można spalić. Troszkę <laughs> kalorii można spalić. No. No w takim obiadku spacerek fajny, nie?
No.
Jasia, co?
Super. Ja idę do wody.
No właśnie. Gdzie do wody tu?
Podobno mokra.
Tutaj może iść, no. Idę też do wody trochę. Słuchajcie. Jedę się kąpać. Jak coś to później, dobra? Połazić, spalić.
Patrzcie, jaki widok.
Patrzcie, jaki widok.
Strumyczek.
To jest
Jest jaki strumyk? Pisa. Nad wodospadem poidło. Ale jaka woda.
Masz Jasia butelki z wodą, ponapełniaj nam.
Można się napoić.
Po takim upale, słuchajcie, rewelacja. Ale woda rześka, zimna.
Masz minut, to akurat będzie dobra.
No.
Podobno można pić tą wodę. No, chłopaki się nabijają, grzybowa.
Odciągamy brzuchy.
Tak, wciągaj brzuch. <laughs> Czego wy nie wchodzicie do wody?
Nie, bo ja mam te.
Co?
Kroki nie miał.
Kroksów nie mam.
Aha, to trzeba było wziąć sandałki, tak jak Jasia.
Kroksy są.
O, głęboko. Ale cudna woda.
My poszliśmy na kampus koło kemping Brata.
No. Można się przyzwyczaić. Nauczyć się fruwać. Nie?
Słuchajcie, po takim pysznym obiadku, po takim spacerku, jeszcze zobaczcie sobie tutaj o takie lody. Kawa lodowa. I zobaczcie, jaka kawka lodowa. Tutaj też, nie?
Mhm.
Też. Także słuchajcie, spotkanie dobiega końca, nie?
Ale pyszna.
Tak jeszcze? Fajny dzień spędzony, nie?
Super.
Piotrek, tak?
Też.
No, także super, fajnieśmy się pobawili, pojedli, pozwiedzali.
Słupek zaliczony.
Słupek <laughs> zaliczony na parkingu, jeden słupek i w niego wjechałem. Także tam, delikatnie. No, także pozdrawiamy całą ekipę menadżera. Nie? Dobra, fajnie. Dzięki, że byliście. Trzymajcie się. Pozdrawiamy i do następnego.
Ja temu Grześkowi to żeśmy ciężko.
Hejo.